Dzień dobry Państwu. Witam pan, Państwa ponownie na spacerku po Wolsztynie. Ponieważ miałem liczne zapytania, skąd się wzięła nazwa Alei Poniatowskiego, właściwie dzisiaj ulica, poprzednio Aleja Poniatowskiego, dlatego wyjaśniam, że w tysiąc osiemset czternastym roku po kapitulacji już Francji w wojnie z całą koalicją europejską, gdy Napoleon abdykował w zamku Fontainebleau, wtedy Polacy, czując się zwolnieni z przysięgi wierności, wracają do kraju i pułk Krakusów, sześćset ludzi, zabiera z Lipska zwłoki księcia Józefa Poniatowskiego. Do Wolsztyna ten kondukt idzie od e, Kargowy, stąd właśnie tą ulicą, jak widzimy w perspektywie. Następnie dalej przenosimy się tą ulicą aż do torów i tak się ciągnęła ta ulica, nazwana przedtem Aleją Księcia Józefa Poniatowskiego, ponieważ była obsadzona gęsto lipami, a więc stworzyła rzeczywiście aleję. Potem na noc zatrzymali się w Wolsztynie. Według jednych księdza Zakrzewskiego zwłoki znajdowały się przed kościołem i ułani trzymali przy zwłokach księcia Józefa Poniatowskiego straż. Według innych zwłoki były umieszczone w oberży, tam gdzie mieszkał obecnie technik dentystyczny pan Nyczke. Natomiast błędnym jest u księdza Zakrzewskiego, że był to pułk ułanów, byli to Krakusi, pułk Krakusów. I stąd właśnie ta nazwa Aleje Księcia Józefa Poniatowskiego. I drugie pytanie, jakie miałem od Państwa, by trochę więcej powiedzieć na temat Kaukaskiej. Skąd się wzięła nazwa i co tu było przedtem. Wobec tego proszę bardzo, przechodzimy na inne miejsce. Tutaj nad Dojcą znajdował się tartak, tartak wodny. Zabudowa się ciągnęła wzdłuż tej rzeczki Dojcy. Koło, które było umieszczone trochę po, za tym jeszcze wystającym tarasem, napędzało drogą transmisji i ten tartak, i z tyłu za kołem umieszczony jeszcze młyn. Właścicielem był tego Niemiec Feter. Według opinii starych wolsztyniaków bardzo porządny Niemiec. Gdy przyjeżdżali chłopi, by przetrzeć drzewo do tartaku, to wtedy tutaj zatrzymywali konie i szli do takiego piętrowego, murowanego budynku. Na piętrze mieszkał ten właściciel Feter, a na parterze była restauracja. W ten czas odprzęgano konie Zabierano ze sobą bat i wchodzono do knajpy, gdzie można było nie tylko wypić, ale i można było spotkać znajomych. W tym czasie w tartaku już przecierano drzewo. To samo, jeżeli chłop przywiózł z okolicznych wsi zboże do przemiału, bo również właścicielem i knajpy, i tartaku był pan Feter. Trochę na lewo, tam gdzie kończą się zabudowania, wzdłuż mniej więcej tego płotu, w głąb w tej posesji znajdowała się kręgielnia. Także pan Feter był dość bogatym właścicielem. Po drugiej wojnie światowej tą posiadłość nabyła gminna spółdzielnia Samopomoc Chłopska. I wtedy, kiedy prezesem był pan Edward Kuraszewicz, przez znajomych nazywany atamanem, chociaż nigdy kozakiem nie był, zaczął on przebudowywać to całe, tą całą posiadłość i między innymi wybudował w ten czas Kaukaską. Skąd się wzięła nazwa Kaukaska? Ponieważ pan Kuraszewicz, ówczesny prezes, w swoim bogatym życiorysie również zaliczył Kaukaz i zauroczony Kaukazem chciał tą nazwę przenieść na budowany nowy obiekt gastronomiczny. Gdy ktoś z miejscowych notabli wyraził wątpliwości, że Kaukaska nie pasuje do Wolsztyna, pan prezes miał bardzo silny argument. A co wam się Związek Radziecki nie podoba? Wobec takiego argumentu nikt nie śmiał oponować. I w ten sposób powstała nazwa Kaukaska. W okresie międzywojennym i zaraz po wojnie wszyscy mówili, że idą do Fetra. Ale później w latach sześćdziesiątych utarło się określenie, że gdzie idziesz, idę do restauracji e, na dołek. Skąd ta nazwa? Ponieważ Państwo zobaczycie, jak e, nisko była położona ta, ta poprzednia restauracja. Jezdnia jest znacznie wyżej i widać to po cembrowaniu rzeczki Dojcy, mimo że przy budowie piekarni, a potem restauracji Kaukaska nawieziono bardzo dużo tutaj ziemi. Ta nazwa już powoli zanika, młodzi już nazywają wszyscy, że idą do Kaukaskiej, ale wśród starych wolsztyniaków nadal jeszcze wciąż jest używana, że na dołek idzie ktoś.
Dom przy ulicy Księcia Józefa Poniatowskiego pod numerem trzynastym. Dom z bardzo bogatą przeszłością historyczną. Wybudował ten dom jeszcze przed pierwszą wojną światową Niemiec, lekarz weterynarii. I w podwórzu rozbudował lecznicę zwierząt. Była więc to pierwsza lecznica zwierząt na terenie powiatu wolsztyńskiego jeszcze przed pierwszą wojną światową. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej, kiedy powstała Polska, ów lekarz niemiecki optował na rzecz Reichu, Rzeszy Niemieckiej i wyprowadził się do Vaterlandu, do swojej ojczyzny. Dom sprzedał Polakowi, panu Tundakowi, bardzo bogatemu kupcowi zbożowemu, o którym już bodaj że wspominałem, że zaraz w pierwszych dniach stycznia ofiarował sto tysięcy marek na rzecz powstania, co było sumą bardzo olbrzymią na ówczesne czasy. Ale po paru latach pan Tundak wyprowadził się z Wolsztyna bodajże do Bydgoszczy. Od niego budynek nabył adwokat pan Marceli Wierzbiński. Pan Wierzbiński jednak nie zajmował całego budynku. Na parterze wynajął mieszkanie e, hrabia Poraj Wyganowski, właściciel Krutli. Zajmował nie tylko mieszkanie, ale obok budynku, po lewej stronie, ciągnęły się stajnie, w których pan hrabia trzymał swoje wierzchowce. I stąd powózką udawał się do swojego folwarku za Obrą do Krutli. Krutla to był taki mały folwark, trochę źle gospodarzony, popadł w długi i gdy pan Wybranowski po pewnym czasie zapragnął mieć tam pałacyk, ze swojego lasu kazał pościnać świeże drzewo i świeże drzewo użyto na budowę tego pałacyku. Drzewo zaczęło pracować, dach się powyginał, stolarka nie pasowała, pałacyk poszedł w ruinę. Pan Poraj Wybranowski zadłużył się, ale ożenił się z hrabianką Świnarską z Obry. Zresztą o panu hrabio, hrabim będziemy mówili przy innej okazji. Tutaj również znajdował się garaż, w którym Straż Graniczna miała swoje auto. Kierowcą był pan Dziurla. W ówczesnym Wolsztynie było parę tylko samochodów. W czasie okupacji w tym, w, w tych pomieszczeniach znajdował się magazyn surowca dla fabryki cygar, o czym będziemy mówili przy następnej okazji, gdy będziemy filmowali tak zwaną rafię.
W czasie wojny w budynku tym znajdowało się przedsiębiorstwo gospodarki wodnej, a w tym przedsiębiorstwie pracował jako zwykły robotnik pan Edward Przymuszała, rzeźbiarz plastyk. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zabudowania spłonęły. Ogień zapruszyli tutaj przebywający czasowo żołnierze radzieccy. I później sprowadził się do tego domu pan rotmistrz Stanisław Merzikowicz. Naprawdę ciekawa bardzo postać. Przybył z Garwolina, gdzie służył w pierwszym pułku strzelców konnych. Postać bardzo barwna, dla Wolsztyna zasłużona, to on stworzył sekcję jeździecką. W latach sześćdziesiątych w oparciu o P G R Chorzemin stworzył tą sekcję jeździecką i raz po raz było widać na ulicy kawalkadę jeźdźców, na czele której sunął wyprostowany, dumnie siedzący pewnie na koniu rotmistrz e, Merzikowicz. Jego żona również brała udział w walce z okupantem w ramach, w szeregach A K. Szkoda, że oboje już odeszli. Również odszedł już właściciel tego domu. Obecnie dom ten jest budynkiem mieszkalnym. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszym spacerze. Pewnie Państwo zmęczeni, nogi bolą od chodzenia. Wobec tego zapraszam na następną wycieczkę za tydzień.